W kolejnych różnych odstępach czasu ciało poruszało się z innymi prędkościami. Drogę przebytą w każdym z tych odstępów czasu będziemy liczyli ze wzoru S równa się V razy T. I tak, od momentu startu ciało porusza się z prędkością 1 metr na sekundę przez 2 sekundy, przebywając drogę 2 metry. A następnie z prędkością 3 metry na sekundę przez 1 sekundę przebywa 3 metry. Następnie z prędkością 4 metry na sekundę przez 2 sekundy przebywa 8 metrów. Następnie z prędkością 5 metrów na sekundę przez 1 sekundę przebywa 5 metrów i z prędkością 3 metry na sekundę przez 1 sekundę przebywa 3 metry. Droga przebyta przez ciało w ciągu 7 sekund ruchu jest sumą tych dróg cząstkowych 21 metrów. Przypomnij sobie geometrię. Pole prostokąta to iloczyn dwóch boków tegoż prostokąta A razy B. Co liczyliśmy, znajdując drogi S1, S2, S5? Liczyliśmy pola prostokątów 1 razy 2. Popatrz, tu jest 1 razy 2, tutaj też. Następnie 3 razy 1, następnie 4 razy 2, następnie 5 razy 1 i następnie 3 razy 1. Razem 21. Wniosek z tego, co zrobiliśmy? Na wykresie zależności prędkości od czasu pole pod wykresem jest liczbowo równe przebytej drodze. Dlaczego liczbowo? Bo pole wyrażamy w metrach kwadratowych, a przebytą drogę w metrach.